Oswojone sztuki stały w kuchni na oknie, w takim prześwicie między drzwiami a oknem, żeby były cały czas narażone na to, że ktoś przychodzi, chodzi, mówi, rozmawia i one się po prostu do tego przyzwyczajały. I one brały to jako naturalne swoje środowisko, więc później, gdy wkładałam rękę, żeby je karmić, czy żeby po prostu z nimi porozmawiać, wchodziły mi na dłoń, z każdego jednego terrarium wchodziły mi na dłoń. Chwilę żeśmy porozmawiały, pokręciły się, powąchały, weszły gdzieś tam w rękach i z powrotem wracały do swojego domku. A przecież mieliśmy jeszcze bobry. Był domek bobrowy, było żeremie, mieliśmy...
Też gryzonie.
Zaraz, zaraz, o bobrach za chwilę. Ja tylko właśnie chciałem o to zapytać, cały czas o tym marzyłem.
Też gryzonie.
Jak wpadliście na pomysł, żeby zrobić godzinny film fabularny o myszy, o nornicy? Rozumiem.
No, godnością osobistą. Nie, po prostu od samego początku typowaliśmy bohaterów. W ogóle saga miała się składać z 14 półgodzinnych części na początku. Miały być też rośliny i przedstawiciele świata grzybów, opieńka. Miał być film pół godziny, wtedy miały to być półgodzinne filmy o opieńce. Dąb, czosnek niedźwiedzi, szerszeń na przykład też, ale zostaliśmy przy zwierzętach kręgowych tylko, ale za to przy 10-godzinnych częściach. A jeszcze wrócę na sekundę do tych nornic naszych ulubionych, właściwie żony ulubionych. Mieliśmy główną rolę, grała cały czas w tym odcinku, który gdzieś za nami cieknie w obrazie, grała Gwiazda Bimbrowni, tak ją przezwaliśmy. Była kompletnie przystosowana do wszystkiego, a najbardziej polubiła z nas wszystkich Gienia Parchotika, Eugeniusza Parchotika, naszego zawołanego domorosłego aktora, z którym po prostu była za pan brat.
Bimbrownika.
Dublerką jej była Marysia. Marysia na naszych oczach, a właściwie przed naszymi obiektywami urodziła cały miot. Trochę ze wstydem to konstatuję dzisiaj, tak jak kiedyś mówiłem w jakimś wywiadzie o porodzie wilków, że trochę tak się wgrzebaliśmy z kamerą do sypialni. Może to jest fair, ale z drugiej strony,
Jeden z tych wilczków nie chciał wychodzić na świat.
no właśnie, to Andrzej powiedział, za co mu jestem wdzięczny, bo on powiedział dokładnie to, co ja czułem, filmując wtedy.
Ja to widziałem. On mi pokazywał te zdjęcia z porodu wilków i tam był pęcherz właśnie ten owodniowy, wychodzący z wilczycy. Mały wilczek pokazał swoją łapkę.
Ja nie chcę na ten świat.
Ja mówię, słuchaj, on nie chce wyjść na ten świat, bo się zastawiał.
Andrzej to odczytał sam, dokładnie, bo ja takie wrażenie,
Nie. A potem to wykorzystałeś w filmie?
to ja nie chcę, no nie, coś zostawiamy dla siebie zawsze.
No dobrze, dobrze.
Tak w ogóle, proszę Państwa, największą uciechę to my mamy, niestety nie Państwo. Państwo może teraz, może później, już jak film jest zmontowany, ale na początku to my jesteśmy tymi pierwszymi widzami i to nas autentycznie porusza, pochłania do tego stopnia, że nam czasem zajmuje prawie 10 lat.
Dobrze, ale wracajmy do myszy i porodu.
Nornica miała urodzić.
No urodziła. Urodziła.
Ale to cię zawstydziło, bo podglądałeś.
No zawstydziło mnie to, że to było podglądactwo tak naprawdę. Znaczy dzisiaj mnie to trochę wstydzi. No może trochę się też kryguje, ale czy wszystko musimy pokazywać w filmie?
Ale proszę Państwa, w ogóle dlaczego dochodziło do takich sytuacji? Dlatego, że te zwierzęta biegały u nas po domu. Dosłownie. Czasami robiły coś złego. W zasadzie domem to rządził nasz maleńki jamnik Solek. On dyscyplinował wszystkie absolutnie zwierzęta.
Z wilkami włącznie.
Tak, ale figa, kuna leśna, ona była tym zwierzątkiem, które było najsprytniejsze, weszło w każdą dziurkę. Jeśli były jakieś drzwi zamknięte, ona potrafiła poczekać, a nuż widelec ktoś będzie wchodził albo wychodził, więc natychmiast się gdzieś tam wmykała i była wszędzie. Ona była z kolei koleżanką młodszej o miesiąc albo 2 miesiące rysicy,
Soni. No właśnie tej Soni naszej na początku jej życia.
która w naturze absolutnie byłaby przez nią pożarta, nawet nie byłoby o czym mówić. Natomiast tutaj na początku, po takich krótkich historiach jakiegoś takiego oburzenia, niechęci do tego zwierzęcia kuny, zwierzątka się zaprzyjaźniły i to właśnie kuna Figa cały czas rozprowadzała naszą małą, taką trochę niezaradną Sonię. Czyli jeśli kuna chciała po ciężkiej zasłonie wbryknąć sobie wysoko tam na gzyms, na którym wisiały zasłony, to nie było żadnej przeszkody, bo ona momentalnie skakała. Natomiast rysica, już o wiele cięższa, mniej zgrabna, wspinała się na tą zasłonę i jak gdyby umykając przed spadającą na ziemię, no bo oczywiście zrywała z tych wszystkich żabek, spadała na ziemię. Mieszkał jeszcze w domu mały bóbr. Bóbr miał swoją sadzawkę i lubił banany, tak, ale to później.
Lubił banany.
Ten mały bóbr chodził też po całym domu. Jeśli jakieś drzwi były zamknięte, to po prostu się wgryzał. Na szczęście trwało to dosyć długo i zawsze ktoś zauważył i przegonił. Natomiast kuna często, żeby się zabawić kosztem bobra, podgryzała go w ogon i wtedy on plaskał ogonem, uciekał do tej sadzawki. Oczywiście zaczynały gonić i kuna, i rysica bobra. Bóbr wpadał do sadzawki. Zawsze wpadała rysica do sadzawki za tym, a kuna przeskakiwała sadzawkę. Oczywiście mokra rysica uciekała gdzieś tam na telewizor, czy gdzieś tam na szafkę i tam się oczywiście czyściła.
Z wysokim napięciem.
Natomiast to, co chciałam zauważyć, bo jak Państwo słyszycie, że te zwierzęta były w domu u nas, zwierzęta były zawsze niezwykle czyste.
O, idzie bibrownik.
To było zdumiewające, proszę mi wierzyć. W domu były rozstawione kuwety. Kuwety z gazetami, z ręcznikami takimi papierowymi i zawsze zwierzęta załatwiały się do kuwet.
A dzik też?
Nigdy nie jabłek. Dzik przede wszystkim. Dzik przede wszystkim.
A nie wchodził brudny do domu?
A on był cały czas w domu.
Włodzimierz Puchalski kiedyś hodował świnię podczas okupacji. To było najczystsze zwierzę pod słońcem. Ona z nim <clears throat> spała.
Dobrze, z kim jeszcze spaliście?
Andrzej, jedną rzecz,
No, czasami nie było miejsca na łóżku dla nas, bo wszystkie zwierzaki się ładowały do łóżka.
ale jedną rzecz trzeba,
Ale ja nie wiem, skąd one wiedziały. One po prostu, jak już myśmy przychodzili do sypialni, to one już były.
Ale dobrze, że nie było odcinka o jeżach.
bo to był podział dnia, doby.
Były też jeże.
Ale jedną rzecz chciałbym zdementować, no znaczy uzupełnić. Padło stwierdzenie, że zostałaby kuna pożarta przez rysicę.
W naturze.
Chyba jednak nie, tak przyrodniczo stricte rzecz biorąc, raczej byłaby zagryziona i porzucona, ponieważ wydzielina gruczołów zapachowych kuny z pewnością odstręcza rysie i takie przypadki są notowane w literaturze. A jeśli
Wyszły dwie osoby, weszły trzy. Jesteśmy na plusie.
chodzi o bobra, tego młodego bobra i jego pierwsze dni życia, to był w ogóle problem, ponieważ mieliśmy z tak zwanego wolnego stanu, cóż to znaczy? No, z przyrody. Po prostu mieliśmy za zgodą Ministerstwa Środowiska, tamtego Ministerstwa Środowiska, odłowione bobry. I jedna z bobrzyc była w zaawansowanej ciąży i ona urodziła u nas dwa boberki, przy czym jedno było niestety martwe, a drugie to była ta nasza późniejsza kuleczka.
Wycięte drzewo.
Tym drugim ona się nie opiekowała w ogóle. Myśmy mieli podgląd w żeremiu, sztucznym żeremiu, mieliśmy podgląd na podczerwień, na promienie podczerwone, więc widzieliśmy na ekranie wszystko, co się tam dzieje, nas tam w ogóle nie było.
To Jasiek robił żeremie tylko.
Była kompletna cisza, więc ona pozostawiana sobie w absolutnym spokoju, ale jednak niewola, prawda? Więc ona nie opiekowała się tą swoją córką malutką, pozwoliła jej na wypłynięcie z żeremia, co jest niedopuszczalne u bobrów, bo natychmiast matka powinna ją wyłowić, przytulić, osuszyć, oblizać i nakarmić mlekiem. To się nie stało przez kilkanaście godzin. Myśmy obserwowali, co się dzieje i wreszcie, jak już ten zwłoczek na zewnątrz tego malutkiego boberka, taki zziębnięty, siedział po tych kilkunastu godzinach, zdecydowaliśmy się ją zabrać. No zginęłaby niechybnie. I co zrobić z takim kurdupelkiem? No bo to było tak małe.
Mały bóbr jest od razu podobny do bobra.
No jest, ma ogonek, co prawda wydłużony, miękki, chrząstkowy, ale co z nim zrobić?
Z każdym zwierzątkiem tak jest.
Natychmiast ciepła woda, ale też zmieniana stopniowo, żeby to nie był szok termiczny, do ciepłej wody, więc ona się troszkę ogrzała. Po czym, no i co z tym boberkiem zrobić? Zresztą wypuściła wtedy smółkę w tej wodzie, pierwsze odchody, co nam pokazało, że w ogóle matka jej nie karmiła do tej pory. Bo gdyby ją wcześniej nakarmiła, to już ta smółka by wyszła.
Zwykle jest to po pierwszym karmieniu jest ta słomka wydalana.
Tak jest. I pytaliśmy różne osoby.
No mieliśmy właśnie.
I teraz powiem o czymś, co uratowało tę kulkę.
Mianowicie karmiliśmy ją kozim mlekiem z dodatkiem mączki z amarantusa.
Pani profesor, to pani profesor nam poddała ten pomysł, że mączka z amarantusa jest taka zdrowa.
A podpowiedziała, że to jest pokarm, który jest przyswajalny teoretycznie może nawet przez bobry, przez organizmy w potrzebie. I tak też się stało. Ale pasjami, ale to pasjami Kulka uwielbiała banany. Takie troszkę rozciapane, zresztą jakie by nie były, banan na pierwszym miejscu, no bo bobry lubią banany po prostu.
Ale te banany też uratowały jej życie. A jak Andrzej mówił o tym, że Kuba jeździł w swojej przyczepce, że miał specjalną przyczepkę, to stało się dopiero to w momencie, kiedy nie byłam w stanie utrzymać go na kolanach z tyłu w samochodzie, bo przeważnie jeździł na kolanach i wyglądał sobie przez okno w samochodzie.
On już ważył ze 100 kilo, jak mówię.
No, Kubuś to, nie, wtedy jeszcze mniej, ale
No, nie, już wtedy miał chyba 60 kilo, ale ja miałam sine nogi, bo te raciczki tam się gdzieś tam wpychały.
no z pancią był zawsze blisko. W każdym razie
No właśnie, ale wszyscy